O tym rozmawiamy z Amerykanami. Chcemy obniżyć temperaturę tych emocji, które się pojawiły w ostatnich tygodniach, bo tu nie chodzi o to, żeby się emocjonować. Jak patrzę na prawicę, która się tak strasznie emocjonuje, patrzę czasami też na drugą stronę, gdzie też tych emocji często jest sporo. Dzisiaj nie są nam do niczego potrzebne emocje. Dzisiaj wiemy, że niektórzy politycy tym emocjom podlegają. To jest zrozumiałe w tych trudnych czasach, ale dzisiaj trzeba mniej emocji, więcej racjonalnej polityki, więcej przedstawiania argumentów. I dzisiaj musimy to tłumaczyć naszym partnerom w Stanach Zjednoczonych, że trudno będzie wyobrazić sobie bezpieczeństwo Europy i świata, jeżeli nie będziemy razem, jeżeli nie daj Boże Putin mógłby uznać, że zwyciężył. Wszystkie inne państwa, i Chiny, i Iran, inne państwa, które niekoniecznie nam dobrze życzą albo z nami konkurują, uznają, że w takim razie można robić takie rzeczy jak Putin w sposób bezkarny. Dlatego potrzebna jest nasza twarda odpowiedź, dlatego jest potrzebna zdolność przekonywania Amerykanów do tego, że w tej sprawie mamy rację i że chcemy wzmacniać bezpieczeństwo razem z nimi, drodzy Państwo.